trzydzieści lat wolnej Polski, trzydzieści lat ustawy o stowarzyszeniach, trzydzieści lat samorządu, no i trzeci Kongres Wrocławskich Organizacji Pozarządowych. To niezwykle ważna platforma, to niezwykle ważny czas do rozmawiania o kondycji wrocławskiego społeczeństwa obywatelskiego i organizacji pozarządowych, które są emanacją społeczeństwa obywatelskiego. Dlatego dzisiaj tutaj ja jestem, dlatego dzisiaj tutaj kilkaset osób rozdyskutowanych, rozdialogowanych, zainteresowanych tym, aby było coraz lepiej we Wrocławiu, ale wiemy, że to jest wszystko możliwe, kiedy będzie współpraca pomiędzy sektorami, że to wszystko jest możliwe, kiedy będą mocne organizacje pozarządowe, silne społeczeństwo obywatelskie.
To wyjątkowa okazja do tego, żeby się spotkać, porozmawiać o ważnych dla nas tematach, ważnych kwestiach, porozmawiać również w kontekście realizacji strategii rozwoju współpracy Urzędu Miasta Wrocławia z organizacjami pozarządowymi. To dziś dotyczy organizacji, ale również i samorządu lokalnego. I liderzy wdrożenia tej strategii będą opowiadać o tym, w którym jesteśmy miejscu, jak te prace przebiegają, jakie są kierunki zmian i czy warto w ogóle to robić.
Takie spotkanie jest dla nas ważne, bo możemy porozmawiać trochę o tym przede wszystkim, co jest dla nas wyzwaniem, a jest sporo wyzwań, które stoją przed sektorem. Zastanawiamy się, jak mówić, żeby było o nas głośniej, żebyśmy też byli bardziej obecni w świadomości wrocławian. Zastanawiamy się, w jaki sposób przyciągać nowe pokolenie do sektora. To jest na pewno wyzwanie, ta zmiana pokoleniowa.
Niektórzy mieszkańcy nawet nie wiedzą o tym, że zadania, które realizują organizacje pozarządowe, są zlecane przez miasto i że to oni są odbiorcami tego wszystkiego, co się dzieje w mieście. Od, począwszy od opieki nad osobami starszymi, od zajęć pozalekcyjnych dla dzieci i młodzieży, po opiekę nad bezdomnymi psami czy osobami niepełnosprawnymi.
Bo nie ma demokracji przy, bez aktywności obywatelskiej, bez zrzeszania się obywateli w stowarzyszenia i fundacje i wspólnie działania na rzecz dobra wspólnego. Bez aktywnych obywateli, bez tych, którzy patrzą władzy na ręce, a też biorą w, zajmują się sprawami, które zostały zaniedbane, które nie są w centrum uwagi, Nie byłoby aktywnego społeczeństwa, społeczeństwa świadomego swoich praw i obowiązków.
Na czym polega ta specyfika organizacji pozarządowych? Na tym, że one trafnie oceniają to, co najbardziej potrzeba w tu, w tym miejscu, w środowisku. I one, znaczy, mają wrażliwość, trafną ocenę. Potrzebują tylko warunków do swobodnego działania. Często sobie same radzą, nawet nie trzeba im dawać jakiegoś zasilania, ale właśnie trzeba dać im stworzyć warunki swobodnego działania, czyli muszą być dobre prawo, dobre ustawy, również zachęty różnego rodzaju dla obywateli, żeby pomagali tym organizacjom.
Po co kongres? Kongres po to, żeby rozmawiać, po to, żeby można było ustalać plany na kolejny rok, a później, żeby można było je realizować. Więc tak naprawdę najważniejsza jest rozmowa i współpraca.